Hej! Co powiecie na kolejną dawkę norweskiego? Jeśli jesteście chętni, to zostańcie tu ze mną na dłużej. Ja jestem Sylwia z Mestera, uczę w Mesterze norweskiego, a dzisiaj dla Was przygotowałam wyrażenia slangowe, czyli takie, których używa się w, wśród młodzieży na przykład. Ok, pierwsze słówko, a w zasadzie słówko i wyrażenie to digg. I można je najprościej przetłumaczyć jako dobrze, świetnie, a tak po slangowemu, hmm, na przykład zaje fajnie, <laughs> jeżeli ktoś jeszcze tak mówi, albo zarąbiście. I oha, det digg oznacza, że ktoś się bardzo dobrze bawił, że ktoś czuł się świetnie, jak na przykład właśnie to ym, zdanie to dobrze ilustruje. Vi hadde det digg i går, czyli świetnie się wczoraj bawiliśmy. A teraz coś śmiesznego, czyli konge, helt konge. I to oznacza po norwesku król. Ale co ma król ze slangiem wspólnego? Już Wam tłumaczę. Otóż tego używamy, kiedy chcemy powiedzieć, że coś było idealne, perfekcyjne, że coś było naprawdę totalnym sztosem. Jak na przykład konserten var helt konge, czyli koncert to był naprawdę sztos, było świetnie. Czas na czasownik, który dobrze czuje się także w slangu w języku angielskim, a jest nim å suge, czyli ssać. I jak to się ma do młodzieżowego slangu? Otóż, jeżeli coś się, to jest do bani, beznadziejne, po prostu słabe. I teraz taki dość pesymistyczny przykład, którego mam nadzieję, że nie będziecie musieli nigdy używać, a jest nim livet suger, czyli życie ssie, czyli jest do bani. A teraz czas na rzeczownik o wielu twarzach. Jest nim spenn. Spenn. Ma kilka znaczeń, ale w tym slangowym, potocznym znaczeniu będzie to kasa, hajs, kasa. I jest to właśnie takie bardziej luźne określenie na pieniądze niż penger. I zdanko. Han har masse spenn, czyli ma mnóstwo kasy. Jak już wspomniałam wcześniej, wiele slangowych wyrażeń w języku norweskim wzięło się z języka angielskiego. I jednym z nich jest å være keen på, czyli mieć na kogoś ochotę. I w Skamie w sezonie drugim mogliście usłyszeć takie oto zdanie. Hun var keen på meg og ville ligge med meg, czyli miała na mnie ochotę i chciała się ze mną przespać.
Tych wyrażeń jest oczywiście całe mnóstwo i chętnie Wam opowiem o nich więcej, tylko dajcie znać, czy ten temat jest dla Was interesujący, czy też słyszeliście te wyrażenia, które dzisiaj Wam przedstawiłam wcześniej, bo to będzie dla mnie taka wskazówka, że faktycznie dobrze iść tym tropem. A tymczasem dajcie znać w komentarzu, czy znacie właśnie inne slangowe wyrażenia, które być może też omówię tutaj w innych filmikach. Zapraszam Was także na nasze kursy indywidualne. Grupy już ruszyły, ale indywidualnie można się cały czas z nami uczyć. I też możecie zajrzeć na naszego TikToka, gdzie znajdziecie też lekcje norweskiego, tylko troszkę krótsze. A ja tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i widzimy się dokładnie za tydzień. Dobrego dnia i do usłyszenia. Hejka!